Pozdareczko na kolejnym odcinku, na kombo Roblox oczywiście, nie będę przypominał, witam na kombo Roblox. No i jesteśmy znowu Scablock, nie patrzcie, co tam jest. Widzicie, remont robi się tak, tu tak, tam, nieważne, mniej więcej tak, wszystko nie może być od razu wykończone. Tak trochę nie. Ale pomyślałem, że pobawię się taką zabawę. Że patrzcie. Nie. Dobra. Że o to chodzi, że mój dom był praktycznie w remoncie, ale nie było, to zabawię się taką zabawę, że mam trzech kolegów. Jeden mi zremontuje dom, drugi jeden wybuduje w całości, drugi też wybuduje. I o to chodzi, że wybiorę, w którym domie jest dla mnie najlepszy. I jakby będzie za to nagroda szary stół. No dobra, chciałem tylko wam tyle powiedzieć. No i chciałem ci powiedzieć, bo jeden kolega już mi odremontował dom. No i po prostu odremontował. No i tyle mniej więcej. No i praktycznie odremontował, bo oczywiście wszystko jeszcze nie jest. Mam nadzieję, że najszybciej to dobiegnie końca. Jak dobiegnie, to najszybciej wam pokażę. Jedynie mogę wam pokazać tak. To jest bardzo dwupiętrowe, szerokie piwnica. Nie pokażę w środku, nie pokażę ile wydałem na to drewna. No mniej więcej tyle. To jest drugi dom. Też fajny. I na razie to mniej więcej tyle. Coś w tej skrzynce, coś tu jest, już to widzę. Po prostu do tej skrzynki daję pieniążki, potrzebne materiały do budowy. No i tu co zostało? Ktoś nie wziął, ktoś mi to dał, albo ja zostawiłam. Niechcący. No dobra. Hop.
16 mam tysięcy. No i po prostu na razie tyle. Doszła nowa aktualizacja, jedna z pana. Inaczej się wchodzi. Trudno, jeszcze nie rozumiem, jak to dokładnie się robi. Ale chcę, żeby odremontowali mój dom i było fajnie, szczęśliwie i się zakończyło. I mniejsza o to, to tak teraz wygląda ten spawn. No i tu często tak staję tu sobie, bo czasami tu, nawet nie czasami, tylko bardzo, bardzo często wyrzucają swoje itemy, dają na spawniku. I ja od zawsze w miejscu i sobie zaczynam klikać. No i on pewnie zaraz coś wyrzuci i będziemy nie ma, nie ma, nie ma. Stąd to nie jest za bardzo tak bardzo opłacalne. Warto sam robić. I tak nadal wszystko. No, nie powiem to inaczej. No bo prawda, lepiej samodzielnie. Nie mam? Błagam, żebym miał boróweczek, kilka beczek. 2000, no. Co to, co to? Trawa. Oni kupują takie bezłutych, no użyte. Jakie? To są te? No to nie. Te rzadkie. Idziemy na naszą wyspę. Ile odcinek film już trwa? 5 minutek. Myślę, że na tyle wystarczy, bo teraz pewnie zaraz będzie, że będą mi... Może ktoś będzie budował. Spróbuję. No i dobra. A dziś mam dla was taki konkursik. Jutro zapraszam was na raniutko, na 7. No, nie. Dajmy nie.
Słuchajcie, jak ktoś napisze w komentarzu Skyblock, Skyblock Island, damy Skyblock, przypnę serduszko i wtedy musi mi napisać swój nick w komentarzu. Nie. Będzie konkurs, że możecie ze mną grać, bo rzucam wam item. Tak? Odbędzie się dzisiaj o 19. O 19. No i po prostu są bardzo łatwe zasady. Piszesz dziś o 19. Piszesz mój nick w komentarzu albo nie, słuchajcie, jutro 19. Dobra, jutro 19, dziś 19. Piszesz swój nick w komentarzu od 19, każdej pory 19. 19 koniec. No najlepiej, żeby dziś i jutro, bo wtedy to wezmę na przykład. Różne godziny będę, bo filmy będą wpadać. Dziś 19, jutro 19. Piszecie swój nick w komentarzu, ja was jutro czy dziś przed 19, o 19 też się zgodzę, piszecie swój nick w komentarzu i dodajecie mnie do znajomych. Musicie pisać nick w komentarzu, jak nie napiszecie, ja was nie dodam. Musicie nick w komentarzu i dodajecie Alnikwa. Jak nie wiecie, to o tak się nazywam. No, mniej więcej o tak. Takie są zasady. 19 dziś, 19 jutro. No i tak się miewa nasza faremka. Na razie nie ma dużych zmian. Będą filmy wpadały, nie bójcie się na miliard procent. Nawet nie ma szans, że nie wpadną. No dobra, jeszcze wezmę te onionsy. No i do następnego odcinka subskrybujcie oczywiście kanał, łapkujcie kanał. Druga ważna rzecz. I trzecia, pamiętajcie o dzwoneczku, łapkujcie, wbijamy 30 subskrypcji. Słuchajcie, zróbcie mi prezent ogromny. Na Wigilię. Nie, na Nowy Rok musimy wbić 30 subskrypcji, a nawet i 35. Zobaczcie, jak subskrypcje będą się rozwijać. Więc dobrego dzioneczka oczywiście.
Dobrego dzioneczka. Zapraszam na kolejne filmy i pamiętajcie o konkursie. Jak przewinąłeś do przodu za bardzo, to przewiń sobie, nie powiem ile, ale przewiń sobie tam to byś cały film, albo przewiń sobie tam 3 minuty. Dobra, czas od teraz, piszcie w komentarzu. Ja się z wami serdecznie żegnam. Dobrego dzioneczka, leczko i yo. Pozdro!